Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Już w niedzielę o czternastej czterdzieści pięć Jagiellonia przystępuje do gry. Rozpoczyna się wielka gra Jagiellonia o Ekstraklasę, o Mistrza Polski, o Ligę Konferencji, o Puchar Polski. Pierwszy krok to domowy mecz z Radomiakiem Radom, Chorten Arena, czternasta czterdzieści pięć. Ale zanim ten mecz się odbędzie, kibice będą mieli swoje pięć minut, a w zasadzie znacznie więcej niż pięć minut. O godzinie dwunastej rozpoczną Święto Ultry, oficjalnie Święto Ultry. Ono rozpocznie się troszeczkę wcześniej w ramach takich nieformalnych, krótkich informa- integracji, spotkań środowisk kibicowskich z miast, miasteczek, osiedli, dzielnic, czasami nawet podwórek. Ludzie będą się ze sobą spotykali i wszyscy razem około godziny dwunastej spotkają się na rynku Kościuszki w okolicach ratusza, w kierunku tej części rynku Kościuszki, w kierunku hotelu Crystal i stamtąd ruszą uroczystym marszem. Myślę, że będzie to kilka tysięcy, może kilkanaście tysięcy ludzi maszerujących w kierunku stadionu miejskiego przy ulicy Słonecznej. Przy okazji, jeżeli ktoś z Państwa planuje między dwunastą a czternastą jechać tą częścią miasta, dobrze radzę brać pod uwagę i sprawdzić w mediach, na, na przykład na naszej stronie, jakie mogą być ograniczenia, w jakich godzinach, e, jeśli chodzi o przejazd, dlatego że ten zwarty marsz będzie ochraniany przez policję i na pewno ruch samochodów będzie wówczas ograniczony. Dlatego, żeby nie denerwować się, nie mieć problemów z przejazdem, bardzo proszę, zajrzyjcie, bo kibice mają swoje święta raz na jakiś czas, organizują tego typu event i tak <laughs> powiem, są mniej uciążliwi niż maratończycy, biegacze, którzy co kilka tygodni na naszych ulicach białostockich przeszkadzają kierowcom i uprawiają sport. Czy to przeszkadzają, czy uprawiają, zdania podzielone. Ja nie będę się w tej chwili tym tematem zajmował, ale wracając do Jagiellonii. Jagiellonia rozpoczyna sezon i Jagiellonia rozpoczyna właśnie nie sezon, a rundę i rozpoczyna meczem z Radomiakiem. To nie jest wymagający rywal, to zespół z dołu tabeli, który się rozsypał trochę, trochę w tej chwili uzupełnia skład Brazylijczykami i tak Bogiem a prawdą chyba nikt nie wie, co oni będą mieli w zanadrzu i czym się postawią. Na pewno nie będzie to mecz prosty, bo Jagiellonia to zupełnie inna ekipa niż ta, która grała jesienią. Mówiłem już o tym z Kamilem Jackiewiczem, będziemy o tym mówili już po meczu, oceniali, jak się ten zespół zaprezentował, będziemy rozmawiali wówczas o transferach. Na razie wiemy o trzech transferach na pewno. Leon Flach, Amerykanin z niemieckim pochodzeniem, Enzo Bosses, który dołączył do nas, Kameruńczyk, no i trzecia twarz, Norbert Wojtuszek z Górnika Zabrze. Moim zdaniem żadnego z nich nie zobaczymy w podstawowej jedenastce w niedzielnym meczu.
Bardzo możliwe, że trener Adrian Siemieniec, który w przedmeczowych wypowiedziach zapowiadał, że ma aż dwudziestu pięciu zawodników do gry, których może wykorzystać, nie wstawi żadnego z nich. Dlaczego? Bo nie są zgrani. Nie znają drużyny, a pierwszy mecz będzie meczem niezwykle ważnym. Meczem, w którym białostoczanie będą próbowali się w jakimś stopniu otrzaskać, pokazać i powtórzyć wyniki ze sparingów, bo te sparingi, przyznajmy, i wyniki, i styl były naprawdę, naprawdę imponujące. Jagiellonia wygrywała i Jagiellonia remisowała. Remisowała z ekipami, które mają w dorobku Ligę Mistrzów, remisowała z ekipami odrobinę słabszymi, ale wszystkie cztery drużyny to nie byli byle jacy przeciwnicy, to nie byli, to nie były leszcze. Wracając do tematu, kogo możemy się zatem spodziewać? No cóż, skład nie powinien być wielkim zaskoczeniem, chociaż przypomnę, ubyło kilku podstawowych zawodników. Nie mamy, mamy dziury w, ludki, w środku pomocy, mamy dziury w środku obrony i będzie bardzo ciężko, bo i nie wró-, na pewno nie wróci Adrian Dieguez, który będzie jeszcze długo leczył kontuzję, a bardziej optymistyczne wypo-, zapowiedzi to początek kwietnia, a w zasadzie koniec kwietnia, kiedy powinniśmy się go spodziewać. Moim zdaniem nie zobaczymy również w najbliższym czasie kilku zawodników, którzy z różnych powodów nie uzyskali zaufania Adriana Siemieniu-, Siemieńca i moim zdaniem on nie wpuści, nie da im w tej chwili tej szansy. Pewnie od pierwszych minut wybiegnie Darko Czurlinow, to nie jest rezerwowy oczywiście, ale to jest zawodnik, który czasami się pojawiał, a czasami był pierwszym schodzącym. Pewnie zobaczymy Jarosława Kubickiego, Duszana Stojowi-, Stojanowicza, no i Skrzypczaka, którzy będą w środku obrony. Czy zobaczymy Wojtuszka? Na pewno nie, dlatego że już trener zapowiedział, że on w tej chwili leczy uraz i nie zdążył się wpasować do ekipy. Leon Flach moim zdaniem pojawi się z rezerwy i może być niespodzianka, bardzo przyjemna dla nas wszystkich niespodzianka. Mam nadzieję, że zobaczymy Tarasa Romanczuka, ponieważ trener zapowiedział, że on już jest w zasadzie do gry, tylko trzeba uważać na jego zdrowie, trzeba ostrożnie szywać jego zdrowiem, bo bardzo wiele ważnych meczy przed nami, a kapitan Jagiellonii to kapitalna postać dla postawy tej ekipy. Czy napastnicy? Myślę, że napastników, napastnicy będą yy, Afimico Pululu i Jesus Imaz, to są zawodnicy, których na sto procent zobaczymy. Możliwe, że nie zobaczymy natomiast Lamine Fadiba, Fadigi. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że o niego upomina się w tej chwili hiszpański klub Deportivo, składało za niego ofertę i nie jest wykluczone, że te, ten zawodnik zostanie sprzedany, zwłaszcza że jego gra w Jagiellonii specjalnie nie zachwycała, przynajmniej tak było w rundzie jesiennej. Czy tak będzie? To się dopiero jeszcze okaże.
Czy te trzy nazwiska, które wymieniłem, to wszystkie wzmocnienia Jagiellonii? Podobno ma być ich cztery. Nie do końca wiadomo, kim będzie ten czwarty człowiek. Mowa tu o kilku różnych nazwiskach, o kilku różnych zawodnikach. Podobno najbliżej jesteśmy Kamila Jóźwiaka, reprezentanta Polski, który wraca do Ekstraklasy po długiej przerwie w rozgrywkach, po długiej przerwie w grze, dlatego że w swojej ekipie, w swoich drużynach, których grał za granicą, no cóż, nie potrafił wywalczyć pierwszego placu, a ponieważ zależy mu bardzo na grze w reprezentacji i musi mieć miejsce w stałej drużynie, bo taki jest warunek tego, żeby on w tej reprezentacji grał, no to szuka klubu, w którym mógłby grać, miałby pewne miejsce i który grałby o najwyższe cele. A Jagiellonia, tak, Jagiellonia zalicza się do naj-, drużyny, która będzie walczyła o najwyższe cele i okazji do grania będzie dużo, bo jest i Puchar Polski, i Liga, i Liga Konferencji. I we wszystkich trzech tych rozgrywkach Jagiellonia gra o najlepsze. Święto Ultry yy, i święto, jakim jest inauguracja, połączą się. Czy będzie to święto radosne połączone z wielkim świętowaniem również po meczu? Okaże się. Ja jestem optymistą. Uważam, że Jagiellonia wygra z Radomiakiem, ale nie oczekujmy wszyscy, że wejdzie w to tak płynnie, tak dobrze, tak łatwo, jak było to na sparingach. Sparingi gra się inaczej. Jagiellonia w niedzielę pierwszy sprawdzian, potem kolejne, w lutym jest tych meczy aż siedem. Dlatego liczmy na to, że pod koniec lutego będziemy w dobrym humorze. I to będzie pierwszy etap piłkarskiej wojny, którą Jagiellonia musi stoczyć. A czy po drodze w tych bitwach będą remisy, czy same wygrane? No cóż, to już mniejsza o to. Chodzi o to, żebyśmy na koniec awansowali w finale do finału Pucharu Polski, w miarę możliwości jak najdalej w Lidze Konferencji i powtórzyli tytuł mistrza, a jeśli nie mistrza, to chociaż wicemistrza. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.